Dzień dobry kochani, witam serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z gośćmi. Dzisiaj gośćmi będą, właściwie widzicie na pewno w tytule odnośnik, ale zaraz sami się przedstawią.
Witajcie, to Meri.
I Mario.
<laughs> Takich miłych gości dzisiaj mam i postanowiliśmy nagrać wspólny odcinek z miksami za 50 zł. Ja mam zestaw dogrywkę Super Mega Pensji, bajeczna kasa, podkowa szczęścia, moc szczęścia, dolarek i worek z kasą.
A my do tego sobie nasze dorzucamy, czyli mamy 500 tysięcy w banku, kierunek kasa, różowy diament, portfel zielonych i kolejna porcyjka, Crystal Cash, pieniędzy jak lodu, rajską kasę i ekstra pensję. No i zobaczymy, co się w tych zdrapkach pojawi.
A to już zobaczycie za chwilę.
Tak, i kto z nas, których z kanałów, no osiągnie lepszy rezultat.
<laughs> No wiadomo kto.
Bo zestawy mamy za 50 zł kupowane w moim ulubionym punkcie.
Lucynka! Tak, kupiliśmy właśnie u niej.
Zobaczymy, czy dla nich będą również szczęśliwe, tak jak dla mnie, bo ja uważam, że to jest szczęśliwy dla mnie punkt.
No, dlatego ty tu byś miała wygrane, a ty wziąłeś te wyższe wszystkie bogate tutaj zdrapki.
A ja mam nagrywać pierwsza, tak? Tak.
Tak, tak.
Dobrze. No to ja zacznę od worka z kasą z numerem 19 i sobie szukamy.
Trzymamy kciuki za Lucynkę mocno, kochani.
Trzymaj, trzymaj. Szukamy 47, 15, 56 i 49 lub pliku. Już chciałam powiedzieć worka, <laughs> bo to
<laughs> Bo też jest.
No bo tak powinno być.
myli. No, jest 41, 37, 52, 49 jest wygrana.
<laughs> No proszę bardzo, mówiłam.
I 34, drugi rządek 46. Pomóżcie mi przynajmniej patrzeć, bo jak jestem sama, to często coś mi się tu przeoczy.
No, my też gubimy, o.
I 49 kolejne.
Ale jest wygrana.
No ładnie, 2 razy po 49.
Tak, 49 jest 5 i 5 dyszka.
Super, brawo.
No to dobry początek.
Pierwsza dyszka jest 2 razy D.
Pięknie.
Dobra, początek fajny, aby na tym się nie zakończyło. Moc szczęścia z numerem 6. Był odcinek z zakończeniem tych zdrapek, ale jeszcze jest, to sobie jeszcze zabrałam. Lubię bardzo tą zdrapkę, a wy?
Też bardzo.
No też.
Ja lubię ją. No, 16,
Mhm.
U nas też się jeszcze na odcinku pojawi.
36, 23 i 2.
<laughs>
A ja mam 8, 24, 28, 12 i 32. I w drugim 35. No, żegna się takimi bokami, tak samo jak na tym odcinku pożegnalnym, tak samo same boki leciały. I 4. Dobra.
No to wygląda, że pusto.
Trochę szkoda, no.
Ale i tak ją lubię.
No, ja mnie też.
Bo była ładna wygrana w niej, także fajnie. Podkowa szczęścia z numerem 32. I tutaj, czy podkowa będzie szczęśliwa? 48, 18, 38 i 27, 58, 44, 30, jak sobie narysujemy.
Będą te podkowy?
<laughs>
34, 13, 32, 52, 19, 12 i 53.
No i podkowa.
Dobra, tu kontrolnych nie szukam, bo to jest ciężko.
Nie, bez sensu.
Dobra.
W dziwnych miejscach potrafią rozmieszczać.
No. A ja często odkrywam jeszcze kontrolne.
Szczególnie w tej podkówce. 37. Zdrapka z numerem 37, a szukam 21, 25, 28 i 26. Ojej. 24, 29,
Dobrze, że to były cyferki. Kontrolna, nie literki.
<laughs> No.
14 i 19, 27, 11, 30, 23 i 15.
Oj, oj, czyżby te worki miały być jedyne?
Oj, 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 no co to?
Nie, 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 oby nie.
Nie, nie.
Nie!
Co ty? To dopiero początek, jeszcze trochę.
Jeszcze tutaj, jeszcze dwie grubsze ryby czekają.
<laughs> No.
Bajeczna kasa z numerem 25. Taką sobie staruszkę zabrałam. Widziałam, że leży, bo te starsze czasami są lepsze.
Dokładne, no.
No. 28, 37, 29, 35 i 9.
Czasami coś się w nich tam trafi.
A jest 2, 12, 17, 7 i 1. Jest worek!
Jest, brawo!
No to fajnie.
Super!
Jest worek. Mówiłam, staruszki są szczęśliwsze.
No, i jak mówisz, grubsza ryba, no. <laughs>
27, 39 i 19.
No jeszcze dajcie, dajcie, dajcie.
Są tutaj dziewiątki, ale to nie to.
Dajcie.
34, 13, 4, 26 i 33. I ostatnia szansa w ostatnim rzędzie.
No.
38, 22, 6, 23 i 11.
Jest wygrana.
A pod workiem cóż by innego.
No, ale dobrze, że jest.
<laughs> Ale jest.
To jest ważne. Jeszcze symbol, a nie liczba, nie?
3 razy A. Dobra, dokładamy do puli.
Ładnie.
I najgrubsza ryba.
<laughs>
Dogrywka premiery.
Tak. Zdrapka fajna.
Bo premiera u mnie wyszła bardzo kolorowo.
No, pięknie wyszło.
<laughs> Z numerem 7. O, tego chyba nie powiedziałam. 23, 11, 31, 12 i 22. Dobra. Czy teraz dogrywka będzie udana? 18, 19, 16, 25 i 13, 38, 17, 4, 9 i 21, bo zdrapkę nie polubię.
No musi być. Cicho bądź. Co to będzie? Ja miałem już na końcu.
41, 29, no ale ja wolę, jak w tych pierwszych polach się pojawia.
No ja wiem, wiadomo.
No to tak lepiej, spokojniej.
No,
No tak to emocje, nie?
dalej pusto. Kolejny rządek 32, oczywiście obok, kolejny 15, 48 i 14. I ostatnie tutaj szanse 44, 10, 5, 1 i 26.
Ojeju.
Pusto.
Gdzieś, a ty musisz próbować mimo wszystko.
Czyli zdrapka chce trafić.
Rodzynek teraz ty chcesz? Ja mam?
Dobrze, podsumowanie z mojego 50 zł. Wygrywa bajeczna kasa dając zwrot i worek z kasą dając 10 zł, czyli 20 zł wraca, 30 zł na minusie. A teraz oddaję głos dla moich gości.
<laughs> Ale ty masz już wygrane, ale mamy pecha. Na odcinkach pustakowo często jest.
Dobra.
No jeszcze raz witajcie, kochani.
Także twój pakiecik.
Tu jest mój pakiecik, to już Mario pokazywał. To ja zacznę od portfelka zielonych. Numerek 45. Szukamy oczywiście karty, no i liczb. Kurczę, wy wiecie, jakie to Lucynka ma fajne studio, że szok. 32, 4, 30 i 26. A mamy 34, 18, no tylko brokatu jest tyle, nie?
To zawsze pełno.
9, tak, 28 i 31, no było bliziutko. Kolejny rządek, to mamy 6, 36, 29, 3 i 1. Ostatni rządek. 22.
No mogłoby już coś zacząć wpadać.
<laughs> Spoko, 13. Spokojnie, 12, Mario, zaraz będzie główna i lecimy gdzieś. 8 i 2. No tutaj nie dała. Mam nadzieję, że coś wrzuci, bo jak nie. Teraz oczywiście moja ulubiona zdrapeczka z drożdżóweczką, różowy diament z numerkiem, kochani, 16.
No wytrap drożdżówkę do kawy będziemy mieli.
Ale no, 12, 47, 20, 32. Takich liczb szukamy, a co mamy? Ojej, no chciałabym.
Tęczówkę znajdź.
Chociaż jestem już najedzona u ciebie, wiesz, tak najedzona, że ja już drożdżówkę bym komuś podarowała. 49, 14, 22, 29 i 24. Ej, ty mała tutaj wyskocz. <laughs> 37, 13, 51, 41, no bardzo.
Warto jest.
I 46, kochani, też pustak, nie wiem, czy kontrolny w ogóle.
Pomiędzy, pomiędzy.
Pomiędzy, z góry na dół.
Ale to wszyscy widzą. Jest P. Ja to zawsze denerwuję się z tym szukaniem.
No to już się nie denerwuj.
Dobra, puste. Nie będę przedłużać tutaj. Kierunek kasa. Numerek 40. Co my tutaj szukamy? To jest też plik czy kapsel?
Klips.
No kapsla to jeszcze nigdy nie szukaliśmy.
I kapsel, nie jest kapsel, klips. Ja się powiedzieć klips. Sorry.
Jeszcze kapsla nie wymyślili.
A może będzie?
A szkoda.
A może będzie? Dobra, mamy 9, 26, 27,
Takie, ta warstwa takie mazidło na tej zdrapce, nie?
No
Tak
no,
niektórych tak.
marzę.
Mhm.
4. Dobra, czy coś tu w ogóle będziemy mieli, Mario? 2, 11,
Mario nas to po prostu na łopatki położy.
25,
Wygranymi.
23, 28. Drugi rządek. Ja sobie tutaj właśnie wybierałam, jak Mario kupił i chyba wybrałam ten najgorszy. Zawsze wybieram pierwszy, a potem <laughs> okazuje się on tą lepszą dostał turę.
No widzisz.
<laughs> 6,
Ten co kupuje, ten po prostu zabiera.
no 9,
Ten.
19, sorry. I 29. Także kolejny pustaczek.
O, piąteczki.
No to za piątki się nie spisało na razie.
No tu weź grube ryby dają, nie?
Tak.
Dobra, to ja grubą rybę.
Tak.
Z numerem 18 szukamy, to jest taki złoto i bank.
Złoto.
Bank mnoży. I co? Pomnoży. Muszę tutaj obniżyć. Dobrze, chyba teraz będzie dobrze widać. Matko, te brudy. I co będziemy szukać? 39, bo tutaj chyba już nie, nie?
Nie.
39, 14, 27, 6 i 36. A mamy 3, 28.
Dobrze by było chociaż coś tak.
<laughs> Ale już tak nic nie będzie.
Ja trzymam kciuki.
21, 38.
Trzymam, trzymam.
Chciałam na ciebie spojrzeć.
Bank.
16.
Będzie bank.
Ojejku, fajnie by było. 13, 17. Ja już myślałam, że coś tu będzie innego. 35 obok. 32. Co ty wybrał? 19.
Stała się obok.
No on tam się takie, wiesz, on zasłonił mnie i ja nic nie widziałam.
Trzeba było wybierać. No widzisz.
45, 25, 24,
I na końcu będzie bank.
12, 11, ale ciężko się drapie tą.
No, zestarzało się już to warstwo.
15, <laughs> 22, Jezu, to jest
No, a tu jest złoto.
No.
złoto!
Widzisz?
I 26. No to tak dyszka jest, bo to nie mnoży, nie. No to mamy <gasps> 5 dych? Ja
Brawo! Brawo!
nie mogę.
Widzisz, jak ładnie ci wybrał?
Szok. Jak to by był bank, to by była stówka.
Widzisz? Mówiłam ci, że będzie bank. Rozbiłaś bank złotem.
Mario, to ja dobrze wybrałam.
Na górze.
Pięknie, brawo.
Ja cię, JJ, nawet nie znam tego.
Wy macie już odzyskany zwrot.
Mamy odzyskane!
Teraz jeszcze Mario wydrapie 5 dych i pojedzie po nowe.
Kurczę. Pokażę jeszcze raz Mary.
<laughs>
I koniec.
Mary wygrała 5 dyszek. Hurra! Mamy to. Uju. <laughs> Teraz ty.
No to jeszcze został <clears throat> mój pakiecik.
A ja już mówiłam, nie?
Ja zacznę sobie może od ekstra pensji.
Najgorsze wybrałam.
Zdrapeczkę mamy z numerem 19. I spójrzmy, co tu się kryje. Zaczynamy od 11, 18, 30 i 6. Statyw aż kibicuje tutaj.
Nie.
<laughs> Zaczynamy.
Statyw się po tej twojej wygranej
Bo nieszczęście.
Aż, no tak się
rozkołysał.
To po mnie!
cieszę, że
No.
Bo jak wstałam, to od razu zaczął szaleć.
ekstra pensja. 34, 14, 24 i 13.
Statyw.
Dobra, ja spróbuję to delikatniejszą metodą, może nie będzie tak szalał.
No, tak jest lepiej.
4,
Trzeba go dokręcić.
31, 19, 29 i 17.
No tak szaleje, bo my tu jesteśmy, wiesz?
No to pierwszy pustaczek.
Ja tej zdrapki nie lubię, ona jest tak pechowa dla mnie. Każda jej edycja.
Zawsze.
Każda edycja.
No, mam odrębne zdanie, ale okej.
Ja wiem, wiem.
<laughs>
<laughs> To widziałaś. Wiadomo, bo
Widziałam, widziałam, no.
Teraz mamy rajską kasę z numerem 39. I co? Poszukam sobie palmy i pliczku. I czy coś tutaj dołożymy do tego, co udało się Meri znaleźć? Mamy wisienki, arbuza, awokado, kwiat chmury, rower, cytryna, biedronka, plecak i ananas.
Dołożysz, dołożysz, nie wytrzymam kciuk.
No nie, rajska kasa też nie chce.
poczekaj, tu Cynka mówi grube ryby.
No.
Dobra.
Widzisz, jak miałem rację?
Tak, ty też miałaś grubą rybę i też wygrałaś.
To ostatnia zdrapeczka z tych drobniejszych. I to są pieniądze jak lodu z numerkiem 44. I szukamy diamentu. 45, 12, 39 i 16. A co my tu mamy? 25, 30, 43, 22, 31, 19. No na razie nic tutaj nie chce się dopasować. 26 i 35.
Tylko to jest takie nie lubię.
Ja też nie bardzo.
Nie lubię tego.
Czyli piątaki również u mnie się nie spisały.
No i teraz reniferek.
No i został mi Crystal Cash z numerem 6. Tu sobie będę szukał takiego śmiesznego zwitka z pieniędzmi.
<laughs> No.
Albo dolarka.
Dobra, trzymamy kciuki za dolara.
No dolarek, dolarek.
Dobra. I będziemy mieli tak 18, 8, 15, 23 i 3. I czy uda nam się znaleźć je tutaj niżej? Mamy tak 32, 29, 31, 17, 26, 9, 19. Aha, to tak pięknie obokowo to poszło.
Tak.
4, 22 i 36. No zostały jeszcze dwa rządki. Mamy jedyneczkę, 13, 35, 33 i 27. No, zobaczymy, czy tak jak w 500 tysięcy w banku, coś w ostatnim rzędzie.
Tu mamy siódemkę,
Oby tak.
No.
25, 21, dwójeczka i na koniec 37. No nie, u mnie się nie udało. Czyli ja mam wszystkie puste.
A spójrz proszę Lucynę. Pokażę.
Ja już podsumowałam moje zdrapki, w sumie już odłożyłam na bok. Ale jeszcze raz pokażę wygraną Mary, 50 zł. Ja wygrałam 20 zł. Także ładnie gratuluję.
Gratuluję tobie również.
Brawa dla Was. Dziękuję bardzo za wspólny odcinek.
Nie ma sprawy, zapraszasz jeszcze nas, nie?
Wszystkich serdecznie za...
Na kolejne, tak.
Powtórzymy to jeszcze kiedyś.
Tak, jeszcze to powtórzymy.
Oj, tak.
A wszystkim bardzo dziękuję za obecność i zapraszam na kanał do MeriiMario. Odnośnik będzie w tytule. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie, pa!
Pa!
Pa!